Hejka kochani, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was znowu na haul z Temu. Tak, wiem, że był w środę, ale przyszły mi paczki i postanowiłam je otworzyć. Znaczy, otworzyłam już sobie coś w kuchni, a to, czego mówię, nie będę otwierała, to Wam też już tu pokażę, a potem, dobra, nieważne. Nie jest tego dużo. Dużo jest tutaj jakichś lakierów do paznokci. <laughs> Sobie kupiłam, bo stwierdziłam, że są fajne te z Temu i mi pasują, kolorki mi pasują, powybierałam sobie tam kilka. Jeszcze mi tak przyjdzie jedna taka paczka mniejsza, ale to zobaczycie już chyba w vlogu, bo teraz kończę nagrywać. Może dzisiaj skończę nagrywać vloga, to też Wam wpuszczę go jakoś na dniach. No i dobra, możemy zacząć. Mówię, jest tego niedużo, dużo, niedużo. To już jest kwestia wasza, ale tu wydałam około dwóch stówek. 250 za tą paczkę, którą wam tu pokażę. Najpierw zaczniemy od takiego cedzaka. Jeszcze jeden był, dałam mojej mamie, bo właśnie mówię, wezmę mamie. I to wygląda w ten sposób, że jest taki koszyczek, który się tutaj buja. <laughs> Na przykład na owoce, czy jakieś tam makarony ewentualne. No, zobaczymy, przyda się na pewno. Tak zwane przyda się, jest tutaj ich dużo. Dalej mam coś, co mi się spodobało. Na mydło. Takie zwykłe. Poszeleszczę, poszeleszczę. Jest to coś takiego, taka miseczka. No i tutaj mydło w kostce dajemy. No fajne, bo nie jest to takie tandetne czy coś, znaczy wiadomo. No ale fajnie to wygląda. Podoba mi się taki uśmiechnięta mydelniczka. Tutaj wzięłam coś dla bombonka. Leży tu obok mnie, dlatego się popatrzałam. Czekajcie, muszę to otworzyć. Są to takie piłeczki z piórkiem. On lubi takie rzeczy. Patrz! Patrz! Tu masz piłeczkę. Piłeczkę. Chodź tu. Mówiłam, że lubi. O, uwielbia te piłeczki. <laughs> Ty taki zadowolony. Jestem mu jedno, wiesz, do ciebie. <laughs> No, także to na pewno mu się spodoba. Więc jedną mu tu dam. Te zostawię sobie, bo on nie niszczy zabawek. Jedynie mamy taką myszkę, którą dostał w prezencie. To tak, to tam ma troszkę poniszczone, ale wiecie, bawi się tym, to jest najważniejsze. Tu wzięłam taki nóż do pizzy.
Spoko to wyglądało i wzięłam. Bawi się tym piórkiem. Pióreczkiem się bawimy, pióreczkiem się bawimy, tak, pióreczkiem. Baw się. No, także to. Tu wzięłam takie do zlewu. Nie, kurczę, zapomniałam, jak się to nazywa. No wiecie, żeby dać na te sitko, czy po prostu do otworu tam, do tego zlewowego, do tego odpływu, dać na odpływ i wiecie, jakby jakieś resztki czy coś. A nawet do łazienki na przykład, żeby włosy jakby się tam gdzieś poplątały, żeby nie wlatywały właśnie, wiadomo, coś tam przeleci, ale no niedużo. Tutaj mam taki mini statyw. Wzięłam go pod kątem nagrywania, ale nie wiem, ile mnie to kosztowało, 7 zł, 8. O, wygląda to tak. Dajmy tutaj, jeszcze jest takie coś. Tutaj to przyczepiamy i możemy nagrywać sobie tutaj od dołu. Z tego akurat jestem tak mało zadowolona. Nie mogę nawet tego tutaj włożyć. O, może teraz. O, teraz się włożyło. Widzicie? No. I jak ja... No nie wiem. Takie sobie to akurat jest. No ale może się akurat przyda, więc tak. Jeszcze kartonik, w kartoniku to było. Tutaj wzięłam coś, co jest rzadko teraz spotykane oprócz sklepów. Foliowe, takie wiecie, zwykłe reklamówki. Coś takiego. Tutaj wzięłam coś, co musiałam wziąć, wiecie, ja jestem fanką. I zamówiłam sobie już coś na święta. Jeszcze coś jest na święta. Taką ścierkę jedną. McAllister i Merry Christmas. No, takie coś. Bardzo fajnie to wygląda. I materiał jest taki pluszowy troszkę. Także to mam. To. Klapki sobie kupiłam. Takie kapcie. Myślałam, że będą dla mojej mamy, bo ja nie pamiętam, czy ja kupiłam dla siebie, czy dla mamy. Właśnie teraz nie pamiętałam. Ale wezmę je sobie tam do siebie, żeby w czymś tam latać, bo ja tam normalnie w adidasach latam, nie? No ale będą cieplutkie przynajmniej. Takie ładne wstążki z jakby firanki. No, wzięłam. <laughs> Chyba z 25 zł za te klapki, a klapki z Temu są fajne. Bardzo je lubię. Bo mam i te gumowe czy coś, nie? To one mi się fajnie sprawdzają.
W ogóle sorry za mój ten wygląd, ale ja po prostu czesałam się wczoraj. Tylko spięłam włosy dzisiaj. No. Tutaj wzięłam coś, co musiałam wziąć. I są to takie krasnale. Różowe krasnale. Takie na choinkę albo coś, albo gdzieś tam przywiesić. Fajnie to będzie wyglądało, także wzięłam trzy takie mam. I każdy ma po prostu inną czapeczkę. Jeden ma w takie paski, jeden ma tutaj w jakieś groszki, a jeden ma w takie serduszka, czy to są jakieś po prostu tam pierdołki. Nie wiem, co to tam było. Tutaj do mamy do prezentu mam diamenciki. Znaczy to już mam świąteczne, po prostu widziałam, że jest coś takiego i mówię, dobra, wezmę. To jest dla mamy. Moja mama przeglądała mi tutaj te rzeczy. Co to jest? A co tu masz? A co tu masz? A mówię, nie, już tam nic nie ma ciekawego. No. Tutaj mam właśnie do kalendarza adwentowego naklejki. Mówię, wezmę, bo są fajne, czarne, więc już się będzie zbierało. Folia. Tutaj mamy dwa lakiery. I tu mam taki szary. O, szary, zielony. Tu jest chyba brązowy, ale nie pamiętam. Sorry za ten szelest, no ale co zrobię. Tu jest taki burgundowo-brązowy. O, taki burgund ładny. A wzięłam, bo mi się podobał na zdjęciu. Zobaczymy, jak będzie w rzeczywistości. <sighs> Tu się wkurzyłam znowu, bo kupiłam znowu te tasiemki i okazało się, że są te same i to są te cienkie. I to są takie jakby gumy, nie? I te grubsze, one są fajne, bo jest większa powierzchnia, ale te wąskie też mi się przydadzą, wiecie, na coś tam na pewno. Tutaj wzięłam do robienia paznokci takie folie. Wiecie, to na lakier i to się odciska, nie? Wzięłam to, jakbyśmy z mamą sobie robiły pazurki, znaczy ja mamie. Tu wzięłam sobie takie do zeszytu, wiecie, żeby zaznaczać. No, kilka kolorków tu jest, także to mi się przyda. Kolejne folie do paznokci. No, wzięłam ich więcej, no bo fajnie to wygląda. Widziałam to już kilkukrotnie u dziewczyn, jak sobie robią takimi foliami paznokcie i to wygląda super. Tu jeszcze znowu coś dla kota, ale tego nie odwijam. No to jest to samo, tylko z oczami. No prawie to samo z oczami, no. Bo tam to jest piłeczka, tutaj jest taka jakby ośmiorniczka. I to jest takie, wiecie, na te oczy latają. Takie piórkowane, nie? Nie wiem, jakby to nazwać.
Tu wzięłam sobie kolejne tam jakieś wyzwanka, ale to jest jakieś duże. To mi nie wejdzie do mojego. Dobra. Będziemy kombinować później. Tutaj wzięłam taką zatyczkę. Jak macie... To jest taki motylek. Jak macie ładowarkę i żeby ona wam się nie wyginała, to dajcie to. Nie wiem, czy to będzie pasowało. Czy to się sprawdzi, czy też nie. No ale wzięłam w razie W. Tu wzięłam sobie jeszcze jeden lakier. I go nie otworzyłam. A to ciekawe. O, <laughs> zapomniałam. 06. Pokażę wam też. O, taki ładny, taki brudny róż. A mi się ręce trzęsą. Matko. Nic nie piłam. Totalnie. <laughs> Tu wzięłam sobie segregator jeszcze jeden. Na wyzwankę. Jakieś tam. Tutaj też wzięłam właśnie... Aha, nie, to mam, wiecie co, na magnes, na lodówkę. Shopping list. Właśnie chciałam coś takiego, żeby mieć. Że sobie to przykleję i będę sobie pisała, jakby mi czegoś brakowało w domku. Tu wzięłam folię, te na suwak, to są te koperty. Tutaj wzięłam jeszcze jedne worki czarne, takie małe. To się zużywa, także fajnie, że wzięłam sobie tego więcej. Tamte już chyba zabrałam, albo je mam w kartonie, bo ja teraz, wiecie, trochę pakuję, trochę ten, więc tak. Tutaj wzięłam, patrzcie, i zapomniałam, że aż tyle, ale najpierw tak, tu mam jeszcze jeden lakier taki fajny, liliowy, bo chciałam taki na wiosnę. I słuchajcie, nie wiem, czemu mam tego aż tyle. To już jest koniec w sumie. Kostki do gry. Tutaj wzięłam sobie taki zestaw różowy. Co nie? <laughs> Tu wzięłam sobie kostki ósemki, całą paczkę. A mi się wydawało, że tego miało być mniej. Ostatnio też popełniłam taki sam błąd. I tutaj kupiłam taki ogromny zestaw właśnie kostek do kulania. Ja uwielbiam kostki do gry. <laughs> A tutaj jest taki woreczek. Taki dosyć spory.
No i tutaj mamy te kości. Tu są jakieś takie. Takie fajne. Tutaj też jest jakiś zestawik. Trzydziestka. Dwie trzydziestki chyba są tutaj. Do stówki, do dwudziestki. Coś takiego. No i mnie najbardziej to przekonały te kule. Tu jest taka duża, pięćdziesiątka. A tu jest stówka. No, fajne są. To nawet nie jest kostka, jak to w ogóle ma ten się obracać. Fajne. Mega fajnie. Jak to trzaska. Fajnie, fajnie. Mam i to wszystko. Tak jak mówię, będzie to taki luźny filmik na piątek, także myślę, że Wam się spodoba. Mam nadzieję, że to wszystko. No jeszcze w vlogu Wam pokazałam, co tam kupiłam na Cocolicie. Ale to zobaczycie właśnie w vlogu. I nic, będę to spakuję. I możliwe, że jutro sobie pojadę tam do siebie i to tam powywożę. To, co chcę, a to, co nie, no to zostaje jeszcze tutaj. I tyle. Te klapki muszę wywieźć, no bo wiadomo. Nic, kochani, bardziej się pogadam we vlogu i nie będę tu przedłużała. Zostawiacie łapeczkę w górę, komentarz, subka i dajcie znać, co wy tam zamawiacie z Temu, czy w ogóle zamawiacie z Temu, czy olewacie temat. Także to, buziaczki. Pa, pa.